Od rana w Jastrzębiu-Zdroju trwała dzisiaj akcja związkowców z sierpnia osiemdziesiąt. Ponad setka górników z J S W zablokowało rondo Porozumienia Jastrzębskiego. Protestują przeciwko polityce rządu wobec branży i domagają się od rządu osłon socjalnych i zwrotu pieniędzy, które, jak podkreślają, niesłusznie zapłaciła Jastrzębska Spółka Węglowa. Górnicy z sierpnia osiemdziesiąt spędzili kilka godzin na rondzie centralnym w Jastrzębiu-Zdroju. Domagali się zwrotu tak zwanej składki solidarnościowej w wysokości miliarda sześciuset tysięcy złotych i wprowadzenia w J S W programu dobrowolnych odejść oraz urlopów górniczych. Zdaniem związkowców spółka znalazła się w trudnej sytuacji finansowej, a pracownicy zaczynają obawiać się o przyszłe wypłaty.
Coraz częściej słyszymy, że będą te działania polegały na tym, co w dwa tysiące piętnastym roku, czyli znów będzie się zaglądać do kieszeni tych, którzy tutaj najciężej pracują, czyli górników, co w naszej ocenie jest po prostu no, no, niemożliwe do wykonania i nie, nie, nie będziemy robić wszystko, żeby to zablokować, nie pozwolić na powtórkę z dwa tysiące piętnastego roku.
Protest był częścią szerszych działań sierpnia osiemdziesiąt. Wcześniej związkowcy manifestowali w Katowicach i w Warszawie w reakcji na wypowiedzi polityków o możliwej rewizji umowy społecznej i rzekomych zbyt wysokich zarobkach w górnictwie.
Byliśmy zbulwersowani słowami pani, pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz o, o tym, ile to górnicy nie zarabiają. No, zapraszamy panią Pełczyńską-Nałęcz na Śląsk, niech zjedzie na kopalnię, niech zobaczy, w jakich warunkach ci ludzie pracują i niech zobaczy wtedy realnie tych ludzi, którzy ciężko pracują, yy, ile oni mają wypłaty, jakie mają wypłaty. Te wypłaty, które oni podają, to jest wszystko sumowane, to są kierownictwa kopalni, to są ludzie, którzy mają faktycznie wielkie zarobki, ale to nie mówimy tutaj o prawdziwych górnikach, którzy ciężko pracują na dole.
Po zakończeniu blokady ronda uczestnicy protestu przeszli pod biuro poselskie Krzysztofa Gadowskiego. Tam złożyli petycję i domagali się wsparcia polityków w sprawie zwrotu pobranej składki oraz ochrony socjalnej dla pracowników spółki.
Zarząd spółki robi wszystko, żeby, żebyśmy jakoś funkcjonowali. Przynajmniej na razie nie mamy jakichś sygnałów, żeby bojkotowali tę pracę. Natomiast rząd i Tusk nie robi nic i mam nadzieję, że się w końcu obudzi. Po to jesteśmy tutaj.
Już my byli w Warszawie, tam, tam, tam i ani do nas nie wyjdą, żeby z nami porozmawiać.
Związkowcy już zapowiadają kolejne akcje, nie wykluczają powrotu do Warszawy, dopóki ich postulaty nie zostaną spełnione.
To jest początek, to jest kolejna akcja. W przyszłym tygodniu będziemy znów na Śląsku, najprawdopodobniej w Tychach. No, co, co tydzień cyklicznie te akcje będziemy prowadzić do uzyskania jakiejkolwiek deklaracji.